I może otworzymy tutaj trochę oczu, że jednak sporo tych sklepów, może ludzie będą chodzić i pytać się teraz przy kasjerce, a czy ta Biedronka jest Biedronki? <laughs> Ostatnio rozmawiałem właśnie z znajomym, który mieszka za granicą, bodajże chyba gdzieś tam w Skandynawii i mówi, że u nich jest zupełnie normalne, że oni jeżdżą na zakupy raz w tygodniu, robią duże zakupy, przepraszam, <laughs> jak zwykle coś obijam. Dzisiaj w zasadzie można spokojnie powiedzieć, że większość działek ma coś trudnego do przeprowadzenia.
Najczęściej trudnego właściciela.
Często trudnego właściciela.
Inwestowanie pod parasolem. Podcast o
I tu zaskoczenie o inwestowaniu, ale nie tylko.
fakty, ludzie, życiowe mądrości.
Zapraszają Michał Ciapka
I Sebastian Drausal. Odcinek 15. Cześć, Michał.
Cześć Sebastian.
I w tym 15 odcinku będziemy sobie znowu, wrócimy do tematu nieruchomości handlowych, ale najpierw jest pewnego rodzaju niezgodności, gdzie jest gość.
Musimy przedstawić gościa, którego nie ma.
<laughs> Obiecaliśmy.
Tak, wyjaśniam, już się tłumaczę.
Też się tłumacz.
Jeden pojechał na konferencję, ten, który miał być, nie zgraliśmy po prostu, a ten, który miał być w następnym odcinku, no tak jak miał zaplanowane, wybiera się na urlop, więc będzie w następnym następnym, więc teraz trochę będziemy męczyć naszych słuchaczy swoją obecnością.
I będzie w następnym następnym. Logistyczny majstersztyk tego podcastu polega na tym, że to jest twój kalendarz, mój kalendarz, kalendarz Mirka tutaj w studio i kalendarz ewentualnie naszych gości i to ewidentnie tym razem nie zgrało się.
Czasem tak wychodzi, no.
Dzisiaj wracamy do inwestowania w nieruchomości, szczególnie w nieruchomości handlowe i trochę poopowiadamy o lokalizacji i komercjalizacji tych nieruchomości handlowych.
Mhm. Mhm. Tak, no powiemy poza tym oczywiście, jak ważna jest lokalizacja, no to też powiemy o tym, jak można inwestować, czy pasywnie i aktywnie, no i oczywiście ile można zarobić i w jakim czasie.
I taka sugestia, że w połączeniu z odcinkiem 5 i 13, które już były wyemitowane, i tym 17 właśnie, gdzie tam miał być gość, to będzie pewnego rodzaju taka większa całość, która rozłoży nieruchomości na różne czynniki mniej lub bardziej pierwsze.
Tak jest.
Bardzo dziękuję za subskrypcje, których ciągle przybywa, za komentarze i za to, że jesteście. Odcinek z filmami też wywołał pewnego rodzaju zainteresowanie i poruszenie.
Mhm.
Nawet jeżeli ktoś się o inwestowaniu nie dowiedział, to mógł ewentualnie wieczorem z Netflixem spędzić dobrze czas.
Obejrzeć fajny film, o to chodzi. O co chodzi.
Dobrze, no to polećmy, pójdźmy w tę nieruchomościową przygodę podcastową i zacznijmy od tego, co to są nieruchomości handlowe i w co konkretnie się inwestuje w tych nieruchomościach.
Tak jest. Tak, zrobimy taką małą powtóreczkę, bo już kiedyś mówiliśmy o tym, że nieruchomości handlowe, no to są, czy handlowo-usługowe, to są te nieruchomości, najogólniej budynki i lokale przeznaczone pod prowadzenie działalności handlowej i usługowej, czyli po prostu sklepy.
Jak to było powiedziane, po prostu sklepy. Ciekawostką jest to, że okazuje się, że większość osób nie wie, że większość marketów, które sobie wolno stoją, Biedronek, tam Rossmannów i tak dalej, to nie są własnością tych sieci handlowych, tylko są własnością prywatnych podmiotów, czy to funduszy, czy zorganizowanych podmiotów takich jak spółki z o.o. jakieś inwestujące, jak my na przykład, chociażby też mamy część nieruchomości, które trzymamy na swoim portfelu, lub też samych osób fizycznych, które prowadzą działalność gospodarczą i mają takie obiekty, czy też lokale.
Dla osoby, która przychodzi robić zakupy w Biedronce, w Lidlu czy w innym sklepie, no akurat może Lidl rzadziej, bo to częściej Lidl akurat jest własnościowy, tak, no ale na przykład jeżeli ktoś, to tego nie widać.
Lidl częściej ma swoje akurat, tak. Ale też najmuje.
To użytkownik, przeciętna osoba, która przychodzi kupić bułki, mleko i jajka, to dla niej nie ma najmniejszego znaczenia.
Też najmuje.
Ewentualnie zarządca może lepiej lub gorzej wywiązywać się z obowiązku, na przykład uprzątnięcia parkingu, odśnieżenia i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście. No tak, to już jest inna kwestia związana z samym zarządzaniem, nie?
Mhm.
Bo rzeczywiście większość osób, szczególnie tych podmiotów zorganizowanych, mają zewnętrzne komórki przygotowane do tego zarządzania. No także przedmiotem zakupu, jeśli ktoś chce inwestować w nieruchomość handlową, no to jest grunt z zabudowaniami wraz z przynależnymi prawami, tak?
Tak.
Na przykład właśnie umowami najmu, czy dzierżawy, które są gdzieś tam na terenie. Więc to jest taka podstawa, myślę, pigułeczka, którą każdy powinien wiedzieć i może otworzymy tutaj trochę oczu, że jednak sporo tych sklepów, może ludzie będą chodzić i pytać się teraz przy kasjerce, a czy ta Biedronka jest Biedronki?
A czy ten...
<laughs>
Myślę, że biedna kasjerka też będzie skonfudowana i <laughs> zrobi dziwne.
Who knows?
Tak jest.
Who knows?
Dobrze, to teraz przejdźmy sobie właśnie <laughs> albo sprzedaję.
Pani, ja tu tylko sprzątam.
Przejdźmy sobie do takiego elementu jak komercjalizacja, no bo rzeczywiście mamy działkę, mamy wybudowaną nieruchomość i tak jak przed chwilą powiedziałeś, ona może być wybudowana dla kogoś.
Mhm.
Więc jak to zrobić, żeby to było dobrze?
Mhm. Jak to zrobić, żeby było dla kogoś?
I dobrze.
<laughs> I dobrze. No wiesz, no to jest, można powiedzieć o takim przepisie na udaną komercjalizację.
Mhm.
Chyba nawet mamy taki
W dzisiejszym odcinku będziemy...
w dzisiejszym odcinku mamy chyba taki wpis nawet na blogu, nie? Jakimś naszym chyba kiedyś, jakiś czas temu, nawet parę lat temu.
Tak, pisaliśmy.
No głównie parki handlowe, które dzisiaj są źródłem zainteresowania funduszy inwestycyjnych, czyli tych podmiotów, które kupują profesjonalnie i w sposób ciągły, że tak powiem, te obiekty, no to są minimalne średnie i duże parki handlowe, które są o powierzchni od 2000 metrów, od 1500 metrów, nawet do 15 tysięcy metrów, powiedzmy, powierzchni najmu, czyli tak zwanego GLA. Większość funduszy ma taki sweet spot, jak to się ładnie mówi, na poziomie tam od 3 do 7 tysięcy. Co jest bardzo ważne, jacy najemcy tam powinni być. No, kluczowym dzisiaj jest ten operator spożywczy, czyli ta wspomniana wcześniej marka z słynnego owada, <laughs> polskiego owada, Lub inna, że tak powiem, marka, która funkcjonuje na tym rynku, plus drogeria bardzo często.
To są takie dwa magnesy.
To są takie, tak, to są takie dwa magnesy, podstawa, taki core, można powiedzieć, no i różnego rodzaju uzupełnienia odzieżowe, wielobranżowe, budowlane, DIY, ewentualnie RTV, AGD i fitness, ale to rzadziej, znaczy występują bardzo często, ale to nie jest taki idealny, najbardziej pożądany najemca. Najbardziej pożądane są ten spożywka, podstawowe potrzeby, to o czym mówimy w kółko, podstawowe potrzeby.
Tak. No inaczej też na taką komercję patrzymy my w momencie, kiedy to budujemy i inwestujemy. Inaczej taki Michał Radomski i jego koledzy z funduszu, a inaczej patrzy znowu osoba, która przyjeżdża i robi zakupy i dla niej sekretem dobrej komercjalizacji jest to, że w niedługim czasie od do wyjazdu z domu jedzie zrobić szybkie, wygodne zakupy, właśnie spożywcze, drogeryjne i ogarnia, tak?
No pewnie. Mhm.
Nie wiem, papier toaletowy, bułki, masło i tyle.
No dokładnie, wiesz, sam możesz sprawdzić po sobie, nie? Jak to jest, jak robisz zakupy. Ostatnio rozmawiałem właśnie z znajomym, który mieszka za granicą, bodajże chyba gdzieś tam w Skandynawii i mówi, że u nich jest zupełnie normalne, że oni jeżdżą na zakupy raz w tygodniu, robią duże zakupy, przepraszam, <laughs> jak zwykle coś obijam, <laughs> robią duże zakupy i na cały tydzień, że tak powiem, mogą jechać te 15-20 kilometrów na zakupy. Tak jak kiedyś to też bywało w Polsce, ja pamiętam, jak byłem, tak, jak byłem, wiesz co, jak byłem dzieckiem, to było zupełnie normalne, że jeździło się na zakupy do tych takich hipermarketów podmiejskich, nie?
No w Polsce to się bardzo mocno zmieniło. Myślałem, że na zachodzie też. Na obrzeżach miast.
Na obrzeżach miast. A dzisiaj jednak, no pewnie ze względu na to, że po prostu mamy mniej czasu wszyscy, no to te zakupy bliżej domu, bliżej zakładu pracy stały się bardziej oczekiwane, dlatego taki rozwój marketów generalnie i retail parków właśnie w to miejsce.
Tak. Wiesz co, przybyło też samochodów, no akurat tu w Trójmieście bardzo specyficzna sytuacja, kiedy te sklepy wielkopowierzchniowe były na przykład przy obwodnicy, do której trzeba było się dostać przez raptem kilka wąskich, zakorkowanych dróżek.
Mhm.
Więc wyjazd do takiego Auchan, które było kiedyś przebojem i tam wszyscy jeździli, ale to po prostu było na pół dnia, <laughs> tak?
Mhm.
Więc tak to wyglądało.
Tak.
No i tutaj chyba dochodzimy do momentu, w którym trzeba powiedzieć twoje słynne lokacja, lokalizacja, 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 no bo to jest jeden z sekretów dobrej komercji.
Mhm. Tak jest. Tak jest. Przetłumaczone z angielska. No wiesz co, no, <clears throat> lokalizacja, no temat rzeka na pewno. Ile razy słyszeliśmy, że ktoś do nas dzwonił, ty też możesz powiedzieć, bo ty przecież zajmujesz się u nas poszukiwaniem działek albo nadzorowaniem tego procesu poszukiwania działek, więc też na pewno masz coś swoje do powiedzenia i bardzo często były informacje typu: panie, bo ja mam fajną działkę, pan zobaczy, bardzo fajnie, tu można zrobić jakiś tam sklep, nie?
Tak.
No tak samo często, wiesz, ktoś mówi, że ma fajne mieszkanie i na sprzedaż, nie? No jasne, dla kogoś może być fajne, a kiedyś nie.
<laughs> No właśnie, i to jest właśnie to jest to pojęcie, co dla kogo jest fajne. No, dla nas na pewno, czy pod kątem handlowym, no kluczowa jest wielkość, kształt, komunikacja, jaka jest do tej działki, czyli wjazdy, wyjazdy, tak, otoczenie, czy to jest pierwsza linia zabudowy, czy druga linia zabudowy.
Pod jaki cel?
No i też bardzo istotna na pewno jest bliskość zabudowań mieszkalnych albo zakładów pracy, albo dróg szybkiego ruchu. Generalnie w skrócie te miejsce jest istotne pod kątem przepływu ludności, nie? Żeby ludzie rzeczywiście tam byli.
To jest klucz.
I to samo można odnieść też do lokalu handlowego, nie? Bo jakby lokal handlowy oczywiście ma trochę inne parametry i też by trzeba było tutaj wziąć pod uwagę wielkość, kształt, komunikację, otoczenie. <clears throat> Natomiast znów ten przepływ ludności jest kluczowy. Czyli na przykład wielkość działki pod park handlowy, no to jest od kilku tysięcy metrów do powiedzmy 50 tysięcy metrów, tak? Już takie, no też taka kobyła, jeśli się robi rzeczywiście takie porządne, duże, duże parki handlowe, w pełni wyczerpujące potrzeby handlowe.
To już taka kobyła.
Jeśli chodzi o kształt, no to kształt jak najbardziej foremny, nie? Jak najbardziej taki poukładany, bez jakichś tam zakamarków, czyli prostokąty, kwadraty.
No jeszcze czasem filary psują ustawność <laughs> tego lokalu.
Tak, w przypadku lokalu tak, no w przypadku działki jakby nie masz tych filarów, więc <laughs> przynajmniej na razie nie powinno być, więc jakby te kształty symetryczne, przypomina mi się piosenka Trójkąty i kwadraty.
Tak, tak. <laughs>
<laughs> Od razu. Może trójkąty mniej, bardziej kwadraty i proste kąty.
To działki bardziej kwadraty.
Otoczenie już mówiliśmy, czyli otoczenie po prostu ludności i pierwsza linia zabudowy. W przypadku lokali handlowych, no to jednak ta bliskość zabudowań mieszkalnych i takie trakty komunikacyjne piesze, czy komunikacji miejskiej, jak jakieś przystanki autobusowe, tak, dworce, lotniska, to są też miejsca jakiejś użyteczności publicznej, urzędy, szkoły, uczelnie, dokładnie.
No szkoły na przykład, jeżeli tak rodzice podrzucają dzieciaki gdzieś do szkoły i jakiś tam punkt <clears throat> widoczny, czemu nie?
Dokładnie, to są takie ważne punkty, zresztą o tym też mówił chyba Rafał, nie?
Tak.
Jak był u nas na spotkaniu, że właśnie on nie jest w stanie powiedzieć, jaki jest idealny, ale na pewno ten przepływ ludności jest kluczowy i to zależy też do jakiego najemcy, nie? No bo na przykład najemca kawiarnia na przykład sieciowa to będzie chciała być na przykład przy młodych ludziach, wiadomo, bo pewnie oni więcej robią niż w przypadku starszych osób. No a jak wiesz, jak poszukujesz działki w Polsce, no to też może powiesz, jakie są twoje przemyślenia na temat tego, jak wyglądają, czy jakie są najczęściej wyzwania, z którym trzeba sprostać, szukając działek, nie? Czy właśnie większość działek, czego najczęściej brakuje różnym działkom?
Najczęściej dobrego, takiego silnego otoczenia, żeby w pobliżu był dobra masa ludzi, którzy już są na dzień dobry potencjalnym kupującym, tak? Osobą zainteresowaną, która przyjdzie i zrobi zakupy, klientem, tak, takiego sklepu.
Klientem. Tak.
Więc może być dobrze położona, a na przykład nie ma blisko osiedla, albo to osiedle na przykład wybuduje się za jakiś czas dopiero, bo jest w planach i to znowu jakby cały proces inwestycyjny, nie dość, że samemu trzeba zaryzykować, to jeszcze opierasz o czyjeś ryzyko, bo nie wiadomo, czy ten deweloper dowiezie na przykład tą liczbę mieszkańców. Później się okazuje, że działka na przykład, nie wiem, jest krzywa, trzeba dużo nasypywać, prace geologiczne pokazują, że tam jeszcze coś w gruncie jest nie tak, więc to już jest w ogóle temat
Którą tak. O, to już w ogóle. Albo przekładki trzeba robić.
rury, kable i tak dalej, instalacje.
Tak jest, kolizje różnego typu. Także kluczowe, nie jest łatwo znaleźć taką działkę, która od razu spełnia te parametry. Dzisiaj w zasadzie można spokojnie powiedzieć, że większość działek ma coś trudnego do przeprowadzenia.
Najczęściej trudnego właściciela.
Często trudnego właściciela. No procent działek, które, że tak powiem, odrzucamy, to jest coś 90%, 95%, nie?
Tak, tak.
Czyli jak rocznie mamy, nie wiem, przerzucimy 200 działek, nawet więcej.
Oj, nawet więcej. Jak dwie, trzy kupimy, to jest naprawdę dobry rok.
No.
Tak.
Także tak to niestety wygląda i oczywiście też to też jest kwestia indywidualnego wyboru, bo niektórzy, na przykład my nie weźmiemy działki rzędu 50 tysięcy metrów, bo się w tym nie specjalizujemy, tym się nie zajmiemy. Ale już taką właśnie 5, 15 jak najbardziej, więc jak jakiś słuchacz ma jakieś dobre działki, to do Sebastiana tutaj.
Tak, to właśnie tak sobie teraz jak rozmawiamy, myślę, bo nawet jeżeli ktoś słucha i albo ma kogoś, kto ma działkę, to przede wszystkim jakby to nie jest tak, że wysyłamy tą działkę jak leci, nie? No naprawdę trzeba zobaczyć, jaka ta działka ma potencjał i do czego ona może się nadać. Bo czasem może być dobra działka usługowa, ale magazynowa. Tak?
Może tak być.
I też są firmy, które tym się zajmują. My tymi działkami się nie interesujemy, oni się nie za bardzo interesują tymi działkami, o których ty opowiedziałeś, ale no, koniec końców każda potwora może znaleźć swojego amatora, prawda?
Nami. No i też się znamy, też się wymieniamy, nie? Bo to też możemy polecić, więc też o to chodzi.
Dokładnie. Michał, porozmawiamy jeszcze trochę o tych lokalach, bo myślę, że to mogło zainteresować już właśnie w tym odcinku, w którym był Rafał, ale też często się słyszy i taki przewija się coraz bardziej temat inwestycyjny właśnie, żeby kupić lokal i na przykład komuś go wynająć, nie? I często to deweloperzy wysyłają swoim klientom taką ofertę. Mówię już o też takim doświadczeniu, gdzie zgłaszali się do nas klienci, którzy mają przez kilka lat lokal i nie za bardzo wiadomo, co z nim zrobić. Gdzieś na jakimś etapie został popełniony błąd.
No, to prawda. Staramy się im skomercjalizować wtedy, albo wydać opinię, że nic tu się nie da zrobić, panie.
Tak, ale właśnie jeżeli przysyła deweloper na przykład taką ofertę, no to znowu tak zwracam uwagę na lokalizację, ile osób będzie mieszkało dookoła.
Tak.
Tak.
Wielkość też, no, takie też Rafał o tym mówił, że wielkość od 50 powiedzmy do 100 to jest taki core sweet spot. Kształt, czyli znów, żeby to było foremne, nie miało właśnie tych filarów, o których mówiłeś, jakieś <laughs> tak tutaj filary, jakieś zakamarki dziwne, na którym nic nie zrobimy poza szczotkę, miejscem na szczotki.
To filary.
I znów też ta komunikacja, czyli na przykład wejście do lokalu, to też Rafał o tym mówił, żeby nie po schodkach w górę, nie po schodkach w dół, nie na piętrze, tylko na poziomie jak najprościej, duże witryny.
Nie po schodkach.
Też pierwsza linia, może nie zabudowy, ale pierwsza linia oddziaływania, czyli albo pierwsza linia od wewnątrz, od dziedzińca, albo od drogi.
Mhm.
No od drogi jest jeszcze lepiej, tej głównej drogi, bo wtedy gdzieś tam jest to zauważalne.
Myślę, że też warto pamiętać, że będziemy mieli do czynienia ze wspólnotą, która na przykład może sobie nie życzyć, żeby była prowadzona pewnego rodzaju działalność, na przykład sprzedaż alkoholu.
To się zdarza, to trzeba, ale to już się rozwiązuje, jeśli właśnie deweloper wysyła taką ofertę, to już jest na poziomie dewelopera najczęściej rozwiązywane i można sobie to zabezpieczyć, że no albo się chce, albo tutaj, większość dzisiaj deweloperów już dba o to ze względu na powszechność Żabki i to, że to gdzieś tam się rozwinęło i różnych sklepów monopolowych w Polsce. <laughs> Nie wiem, czy to tak po prostu ludzie dużo piją. My pijemy wodę.
W tym kraju no coś ty.
<laughs> Na razie przynajmniej. Także trochę żarcik, ale rzeczywiście jest parę tych podmiotów, więc pod to większość już deweloperów się po prostu przygotowuje. No ale oczywiście to samo działalność gastronomiczna może komuś nie odpowiadać, nie? Więc też lokal musi być dostosowany do tej działalności gastronomicznej. Ale to już są takie bardziej szczegóły, nie?
Jeszcze jedna rzecz, którą myślę, że warto wziąć pod uwagę z drugiej strony, jeżeli ktoś ma pomysł na biznes i szuka jakiegoś lokalu, no to bardzo dobrze musi ocenić potencjał właśnie tej, zobaczyć, kto tam mieszka, czy dana grupa będzie zainteresowana, ile samochodów na przykład w ciągu dnia stoi tam, bo jeżeli w ciągu dnia nikogo nie ma, no to ciężko może być przyciągnąć na jakieś małe osiedle, jeszcze na przykład zamknięte kogoś, nie?
Mhm. Mhm.
To są naprawdę niuanse.
Mhm. No tak, zamknięte osiedla w ogóle pod tym kątem, jeśli mają lokale, no to chyba tylko na zewnątrz, no bo jak?
Na zewnątrz, tak.
Czas na popicie.
Się zsynchronizowaliśmy. No ale warto też podpowiedzieć, jeżeli ktoś ma lokal, bo mierzy się czy przymierza z zakupem do zakupu lokalu, no to jest taka firma jak nasza na przykład, gdzie my możemy taką analizę przeprowadzić.
Tak jest. Mhm.
I to, o czym my tu opowiadamy, też coś takiego zaleci.
I przeprowadzamy właśnie, na przykład jesteśmy w trakcie przeprowadzania dwóch takich analiz, <laughs> szczerze mówiąc.
Tak.
Także tak, jak najbardziej.
Przejdźmy sobie dalej do kolejnego punktu, bo myślę, że o tych warunkach sporo powiedzieliśmy. Ewentualnie, jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, może zadać je w komentarzach. Bardzo proszę.
Bardzo chętnie.
Jakie byś wymienił sposoby inwestowania w rynek handlowy w Polsce?
No wiesz, to tak jak też mówiliśmy wcześniej przy nieruchomościach, przy tym odcinku o nieruchomościach, chyba to był piąty, nie?
Tak.
To był piąty odcinek. Głównie można to podzielić na aktywne i pasywne inwestowanie, nie? To jest taki...
Czyli albo coś robisz przy swojej inwestycji, albo nic nie robisz, kasa sama płynie.
No, tak idealnie, dokładnie. <laughs> Wrzucasz tylko kasę. No, pod względem aktywnym oczywiście, no to jest prowadzenie tego procesu inwestycyjnego i można to powiedzieć oczywiście tak jak prowadzić ten proces jak my, czyli ten proces deweloperski, od znalezienia działki lub lokalu, skomercjalizowanie jego, wykończenie i później czerpanie korzyści lub sprzedaż.
Albo właśnie kupno lokalu i próbowanie sobie skomercjalizować to na własną rękę gdzieś tam bez pomocy jakiegoś profesjonalnego podmiotu. No i oczywiście pasywnie, nie? Czyli tutaj no oczywiście przypominamy o naszym Higasa Klubie, którym jest takim zastępstwem do powiedzmy obligacji zabezpieczonych hipotecznie w formie pożyczki i zabezpieczamy te środki na budowę i to jest na poziomie tam 7% w skali roku.
Mhm.
No ale też pojawił się, wiem, że w Polsce chyba w kwietniu tego roku oficjalnie pierwszy notowany na giełdzie FIZ, który inwestuje bezpośrednio w rejty. Chyba Mount TFI bodajże chyba to był globalnego rynku nieruchomości czy coś takiego.
Mhm.
No wszedł po prostu na polską giełdę, wcześniej funkcjonował jako fundusz niepubliczny, nie? Więc to nie jest REIT dokładnie, ale to jest fundusz, który inwestuje w rejty. No i tego rzeczywiście w Polsce nie było. Tutaj też jest możliwość inwestowania wówczas pośredniego, tak samo jak z Higasa Klubu, tylko no tutaj ta stopa zwrotu wtedy nie jest określona w sposób pewny, tylko gdzieś tam częściowo. No pewnie też jakiś pośredni sposób inwestowania, no to można właśnie wziąć wszelkiego rodzaju instrumenty dłużne, obligacje deweloperów czy różnych innych podmiotów, no deweloperów najczęściej, którzy budują nieruchomości i pożyczają środki w postaci obligacji na przykład na realizację swoich przedsięwzięć. To jest też forma takiego pasywnego inwestowania na rynku nieruchomości, ale też, no co, wspomniane wcześniej i kiedyś popularne kondohotele, nie? Też na przykład. No, także
Oczywiście jest to pasywne. Jeszcze można wypocząć.
to tak.
<laughs>
<laughs> Tak, jeśli jesteś właścicielem na przykład, bardzo przyjemny sposób czerpania pożytku.
To jest bardziej pasywne jeszcze. Pasywne plus. Obiecaliśmy, że powiemy, ile można zarobić, więc myślę, że to jest <laughs>
Pasywny plus. Dobra, no trzeba określić nowe określenie. Pasywny plus. Inwestowanie pasywny plus.
o zarobkach powiedzmy, ile można pozarabiać.
O zarobkach. Wiesz co, no aktywnie, jeśli inwestujesz aktywnie, no to od kilkunastu do kilkudziesięciu nawet procent z tego kapitału, który w całości inwestujesz, tak? No to już są rzeczywiście ładne stopy zwrotu, ładne środki. No to jest oczywiście w perspektywie lat, tak? W perspektywie minimalnie powiedzmy półtora roku, to tak naprawdę minimalnie do 3-4 lat nawet procesy deweloperskie gdzieś tam trwają u nas w Polsce. Także no, to oczywiście jest współmierne wraz z tym, z tą stopą zwrotu i z tym okresem. Jeśli chodzi o pasywną stopę zwrotu, no to przeważnie od 6 do 8%. <clears throat> Przeważnie.
No to jest nieźle, bo mimo wszystko dalej niż lokata bankowa, tak?
No dzisiaj tak. Dzisiaj mam jakąś tam nawet resztkę, no bo wczoraj kupowałem fundusze i też jakąś lokatę też tam zakładałem, to 5% bodajże lokata.
Dzisiaj obecnie.
No.
Podsumujmy sobie, bo tak, po pierwsze tego nie powiedzieliśmy na początku, dzisiaj było twardo, <laughs> to już pewno zauważyliście, ale też sobie założyliśmy, że będziemy krótko, pomimo tego, że trzymamy się tych mniej więcej 30 minut, ale ten temat to jest znacznie mniej czasowo jest
Tak, no to jest takie trochę też podsumowanie, też trochę przypomnienie, trochę też wstęp, tak jak mówiłeś, do kolejnych odcinków o nieruchomościach, bo będziemy wracać do tych tematów o nieruchomościach, tak?
dokładnie.
Ten następny to będzie oczywiście, to powiemy za chwilę o czym, ale będziemy też rozbijać dalej te fragmenty inwestowania w nieruchomości na poszczególne elementy, tak jak było z Rafałem chociażby i później z Michałem i później następni nasi goście też.
Michał, to powiedzmy, ile trzeba mieć kasy, żeby zainwestować w nieruchomość handlową?
To znów zależy, czy pasywnie, czy aktywnie.
Mhm.
No jeśli chodzi o pasywnie, no to nawet już od kilkudziesięciu tysięcy złotych, myślę, pewne rozwiązania można dostać czy zastać. Natomiast przeważnie taki poziom to jest 200 tysięcy złotych, taki, który jest najczęściej gdzieś tam spotykany, 100 tysięcy złotych, 200 tysięcy złotych. Ale jak mówię, od kilkudziesięciu już pewnie jakieś tam obligacje, na przykład można jakieś pakiety obligacji gdzieś tam nabywać. No a jeśli chodzi o aktywne inwestowanie, no to minimalnie od kilkuset tysięcy złotych.
Takie 600, 700 pewno, nie?
No, myślę, że tak, coś takiego, tak już najmniej. Przy lokalach, tak jak mówił tam Rafał, to jest na poziomie jakiegoś tam ceny mieszkania do no nawet kilkudziesięciu, czy nawet ponad 100 milionów, jeśli mówimy o takim parku handlowym porządnym na 15 tysięcy GLA, no to on może kosztować i powyżej 100 baniek, jak to się mówi.
No ale jeżeli ktoś ma na przykład 5 milionów do zainwestowania, też już mały park handlowy może mieć, który mu w 10 lat mniej więcej się zwróci.
Spokojnie. Tak, nawet nie, jeśli sobie zadziała z dźwignią finansową, to nawet nie tylko mały, ale już nawet i średni, wydaje mi się, że nawet taki 2000 metrów, 1500 metrów mógłby już nabyć.
Dobrze, Michał, to teraz powiedz proszę, przypomnij, podsumujmy, jakie są trzy cechy dobrego punktu handlowego.
No przede wszystkim spełnianie, wiesz, podstawowych potrzeb konsumpcyjnych, to o czym mówiliśmy, duży przepływ ludności, to też o czym mówiliśmy, no i walory użytkowe, funkcjonalność działki albo lokalu, czyli jego kształt, układ, dostępność.
No i to, co na koniec przed chwilą mówiliśmy, zarobki mniej więcej od 6% w skali roku do 20%, w zależności od skali wejścia.
No powiedzmy, że nawet do 30 tam można. Myślę, że spokojnie można tak mówić, wiesz, że to oczywiście to trwa, to nie jest, że ktoś zarobi 30% w pół roku czy w rok.
30%.
To jest związane z inwestycją, która jest prowadzona 2 albo 3 lata, ale tak, to jest jak najbardziej do zarobienia.
No to tak jak mówiliśmy, króciutko temat znowu nieruchomości handlowych opowiedzieliśmy od strony komercji, czyli tej użytkowości, tych wygodnych zakupów i tego, co kupujący koniec końców też, tak?
Tak jest.
No bo okej, są inwestorzy, <laughs> ale są też klienci tych miejsc, więc to też jest ważne.
Mhm. Naturalnie.
I zapraszamy na odcinek 16, w którym opowiemy, co to jest portfel inwestycyjny i jak go zbudować i po co w ogóle ten portfel wypadałoby mieć.
Mhm. Mhm.
Po co mieć portfel?
Inwestycyjny. <laughs> Ja żyję od pewnego czasu w ogóle bez portfela. Nie inwestycyjnego, tylko bez portfela.
A, ale z inwestycyjnym. Zamieniłeś portfel rzeczywisty na inwestycyjny. Też dobrze.
Wiesz, mój portfel mieści się cały <laughs> w tym zbliżeniowym.
Zapraszamy. <laughs> No tak. Elektroniczny.
Dzięki.
Dzięki, zapraszamy.